Siema. Żelek.
Żelek poszedł już na lekcję.
A, siema, siema widzowie, <laughs> witam. Ale dobry normalnie ten start. Siema, siema.
No takie przywitanie ci powiem legendarne.
Siema, siema, witam was w pierwszym odcineczku. W sensie pierwszym odcinku z elekcji, tak, moi drodzy. Właśnie zostały elekcje na serwer. Mamy hybrydowe.
O.
Tutaj ze mną rozmawia na Discordzie XMisiu Pro.
No.
Nazywa się na Discordzie Galaxy, to jestem BNW.
Czekaj, panie, obrazy stawiam. Dobra, są postawione obrazy, możemy... Czy tu postawię obraz? No i wszędzie są.
Kurde, gdzie jest moja klawiatura, ja się pytam. Tu jest, o. I dobra, jeszcze jak coś chyba...
Mi się to nie podoba. To
O, Żelek, jeszcze przywitaj się z widzami, Żelek.
Witam, witam, ja już lekcję pędzę.
Dobra, ja generalnie się rozłączam z wami, bo ja idę na lekcję historii na inną, do innej szkoły i tak dalej, wiecie. Papa. Halo. Halo, uczniowie jesteście? Halo. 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 Halo, Galaxy Cat i Żelek. Słyszycie mnie? Wiem, że nie macie zepsutych mikrofonów. Odciszcie się, mówcie coś. Halo. Halo. No nie wiem, no zniknęli gdzieś tako. Nie no, halo. Jesteście? Halo. Halo, no wiem, że jesteście. Nie, dobra. Halo. Halo.
Halo? Halo? No, nie słyszę was, halo. Co zielony guzik. Kliknij na mikrofon. <laughs> Ja cię, no nie da się z nimi. Halo. Nie, nie słyszę was. Nie słyszę. Ej, nie no dobra, no mówcie już, no w końcu, czekam. Chyba że coś jest zepsute, to po prostu pięknie, ale tak na 100% nie jest. Halo. No super, no coś się zrąbało i was nie słyszę, pięknie. Jak to naprawić? Aha. To ciekawe akurat. Bo mam strasznie dużo miejsca na łóżku. <laughs> Ej, no ale teraz, dobra.
Halo, Żelek? Halo?
O, halo, dzień dobry, proszę pana.
Osłyszę was w końcu.
Mam już wyłączyć My Little Pony, bo tak się wciągnąłem.
Ten, co My Little Pony sobie włączył.
Przecież to najlepsza bajka na świecie.
Dobra, otwórzcie swoje podręczniki.
Chwilę, ja muszę wyłączyć telewizor.
Jaki nauczyciel agresywny. Od razu nam podręczniki, żebyśmy wyciągnęli.
Tak, bo straciliśmy połowę lekcji.
Jak pan wszedł na grupę prywatną?
Więc tak, otwórzcie sobie na stronie czwartej.
Stronie czwartej podręczniki.
Dobrze.
A ja przygotowałem ładne tło za mną. Wcześniej miałem takie z kamienia, to są takie ładne.
Dobra.
Mam podręcznik od...
Pierwsze ćwiczenie, napisz nazwy koczowniczych krajów. Piszecie sobie w zeszycie, lekcja temat wędrówki ludów, chyba że macie już zapisane.
Mamy zapisane.
Jaki temat?
Lekcja temat wędrówki ludów.
Ja piszę 1/2.
Dobra, ćwiczenie.
Proszę pana, trzeba używać polskich znaków.
No, dwa.
A jeszcze udostępnijcie mi ekran, bo ja chcę zobaczyć, co wy robicie.
Dobrze,
No taką kamerkę włączę.
mam kamerkę,
No, włączcie kamerki. Dobra.
A ja muszę
Misiu.
ale ja nie telefon.
panu się pochwalić, jakie ładne tło za mną zrobiłem. Pana, jak
Ale dobra, otwórz swój zeszyt, byku.
to jest podręcznik.
Ale zeszyt, ale też zeszyt masz raczej.
No mam napisany temat.
Dobra, napiszcie sobie ciwy 1 w zeszycie oczywiście.
Co mamy napisać?
Cywy albo ciwy 1. Ja wam może będę na czacie na przykład pisać, co macie napisać, coś takiego.
Proszę pana, zeszyt mi się popsuł, nie mogę w nim pisać.
No, dobra, no to udostępnij mi ekran, Żelek.
Jest taki fioletowy.
Włącz kamerkę, Żelek.
Przed chwilą mówił, że ma kamerkę. Jak rozmawiałem z Żelkiem, to miał kamerkę wtedy.
No, Żelek, włącz kamerkę.
Dobrze. Chwila.
Dobra, jak macie ćwiczenie 1, to napiszcie na prawo od tych ćwiczenie 1, napiszcie Hunowie, Ja wam napiszę na czacie Hunowie, Awarowie. Takie coś macie napisać.
Mówię, a zawiozę. Dobrze. Proszę pana, ja nie mogę nic wpisać w zeszycie.
Ej, źle piszesz.
Proszę pana, ja mogę wysłać na grupie klasowej zdjęcie, jak wygląda mój zeszyt.
Hunowie, Awarowie macie napisać, bo Egipcjanie to jest zła odpowiedź.
Ale Egipcjanie. A ty nam podajesz odpowiedzi, to nie ma sensu.
O, proszę pana, pan może sobie zobaczyć. Na grupie, na czacie.
No co?
Nie, to jest na jakimś innym czacie.
Na historii.
Ten, co wysłał zdjęcie, że ma 30 level.
Nie 30 level, tylko że mam fioletową książkę.
Dobra.
Bo ją podpisałeś, nie możesz
Zapisaliście już punkt pierwszy?
Co zrobił fioletową książkę.
Proszę pana, ja nie mogę nic pisać.
Bo on podpisał książkę i nie może w niej pisać.
No to ja cię deklu. Nie można mieć fioletowej książki.
To nie, to Żelek bierzesz brudnopis i potem musisz to przepisać.
O, no.
Ja nie mam napisu. To poczekajcie, ja zrobię magiczną sztuczkę.
Dobra.
Takie, że idzie się szybko do biblioteki z jakimś papierówką.
Dobra, napisaliście już czy nie? Halo. Napisałeś Xmisiu Pro?
Ja nic nie napisałem.
No tak.
To teraz napiszcie czy wy dwa.
Ale poczekaj pan chwilę. Mi się długopis <laughs> popsuł. Idę po długopis. Nie ma tu długopisu. O, mam już długopis.
Macie uzupełnić notatkę, ale nie pisacie w podręczniku, tylko w zeszycie, czy wy dwa.
Chwilę, ja muszę znaleźć. O, mam. Teraz muszę użyć takiej komendy GMZ.
No nie ma kamerki włączonej, to jest nie fair.
To ja tylko
Dobra, ja wam piszę na czacie grupy, co macie napisać.
O, takie o sobie wezmę, takie o, spoko.
Albo dobra, ja was zapytam, co mamy napisać w pierwszym? Naszymi byli Słowianie.
Ale macie napisać w swoich zeszytach. Hunowie i Awarowie. O, proszę bardzo. I jeszcze ćwiczenie drugie. Tak, naszymi byli Słowianie. O co może tutaj chodzić? Nie, niech ktoś powie.
Słowianie byli jacyś super czy coś?
Nie, Słowianie naszymi przodkami byli Słowianie, więc napiszcie ci wy dwa, jeden przodkami.
Co mam napisać?
Ci wy dwa, jeden, kropka przodkowie. Przodkami, coś takiego. I wtedy piszecie dwa i wtedy piszecie, wtedy tak, Awarowie byli sojusznikami, piszcie, dwa sojusznikami. Ok? I na koniec Germanowie wyemigrowali na... Ktoś nam powie, na co, gdzie wyemigrowali? Ktoś wie? Może w podręczniku poszukajcie.
Proszę pana, co mam napisać?
W podręczniku wyszukajcie, dokąd wyemigrowali Słowianie.
Proszę pana, mogę iść do toalety?
Tak, możesz, ale i tak musisz napisać tą notateczkę. I musisz jeszcze, no.
Dobrze.
Dobra, Żelek, pokazuj kamerkę, bo ty nie masz pokazanej.
Germanowie poszli na zachód, a Słowianie na tereny Polski.
Tak, ale masz mi powiedzieć, gdzie Germanie wyemigrowali.
Poszli na zachód.
Dobra, dobra odpowiedź. A więc piszecie 3 zachód. 3 albo 4 zachód. Misiu, zapomniałeś wyłączyć kamerkę, ja widzę, co ty robisz. Idziesz do mendingów.
Ale kamerka powinna być tak naprawdę na ten.
Ale ty masz na telefonie kamerkę włączoną, jakbyś nie wiedział.
Na...
I ty ciągle z telefonem chodzisz. Czemu ty na dwór wyszłeś, misiu?
Bo ja biegnę po wodę. Idę się napić.
A.
Biegnę.
Dobra. Dobra. No już ćwiczenie drugie zrobiliśmy. I tu już nie będzie więcej ćwiczeń. Jak zapisaliście ćwiczenie drugie, to możecie sobie skończyć. Dobra. Żelek. Zrobiłeś pierwsze ćwiczenie i drugie.
Tak, dokładnie. Jestem najlepszy.
Okej. To możesz już chyba już możesz rozłączyć się i iść na przerwę.
Jej.
Dzień dobry, już jestem.
Okej, dobra. To napisz sobie 4 albo 3, 3, 3 i napisz zachód.
Zachód.
Do widzenia.
Do widzenia.
Okej, dobra.
Za.
Misiu, masz już koniec. Macie koniec, macie przerwę. Pa, pa.
To papa. Ale jest takie tu zostaje, bo jesteśmy na grupa. Więc i tak tu zostanę.
Dobra.
No to się rozłączy, się zrozłączy.
Chodź na Dobra. Dobra, ja już się go rozłączam. Halo, halo.
Pumpkin Huge Cata dropłeś, Żelek?
Ej, dobra. Gramy w jakiegoś Robloxa, coś takiego.
Ja dropłem... Mi dropły 4 legendarki na jednym openingu, Preston naprawdę dobrze.
Tak, bo pan powiedział, że mogę przecież sobie iść.
Ej, a gramy w Robloxa?
Nie chce mi się.
Ja nie gram, ale ja bym bardzo chciał, żebyś ty mi BNW dał.
A gramy w coś innego niż Robloxa, bo mi się Roblox nie chce włączyć.
Mi też właśnie. Ja bym chciał, żebyś mi dał BNW tą terakotę, wodorosty i jak to się nazywa? I Soul Sand 1.
Tak, później, ale teraz ja właśnie jestem w hotelu i nie mogę aż do ciebie w takim ekspresowym tempie przylecieć.
Wodorosty. Ja bym bardzo chciał przylecieć do was i zobaczyć u Żelka, jak to jest.
Ej, może do mnie przylecisz, misiu?
Bardzo bym chciał właśnie.
Hej.
O, Żelek, siema, skąd ty tu jesteś?
Gdzie jest?
Czary Mary. Teleportuj się do mnie. Taki pokus.
Ja jestem w hotelu, biegnę. Tylko nie wiem, na którym piętro mam wbiec, bo ja nie...
To jest To nie jest białe. Nie mogę sobie dać.
BNW kolego, na którym ty piętrze mieszkasz, bo ja nie pamiętam.
Na najwyższym.
Jestem na samej górze. O, siema, Żelek. Gdzie jest BNW?
Hej.
BNW zgubiłem. Łazienkę, on tu ma, tu ma to, a tu ma co? Kuchnię ma, ale ma...
Czary Mary.
Gdzie jest BNW? A tu jesteś.
O, siema, siema, co chcesz?
Jest tu komputer.
Zobaczcie, jaki to jest najbardziej ekskluzywny.
<laughs> Patrz, BNW, co się dzieje z twoją klawiaturą. Patrz, to się... Weź mnie kliknij mnie. O, i ja się schowałem. I mogę tak siedzieć, tylko weź mnie teraz kliknij. A jest w sumie dobra pułapka, bo ja we
Wracaj na lekcję lepiej, bo teraz nas ktoś przyłapie, że nas na lekcjach nie ma.
Ja chciałem do Żelka jeszcze pójść, a tam do Żelka może później pójdę. Jaka jest teraz lekcja, bo nie wiem, nie wiem jak sprawdzić.
Teraz jest polski.
Oho.
Ja muszę wtedy sobie schować do plecaka. Gdzie jest mój plecak?
BNW zrobisz mi ekskluzyw, jako dodatkowy domek mój, takie piętro jak ty masz.
No proszę.
A co ty chcesz?
Ja bym chciał do Żelka.
To
Żelek, tepnij mnie do ciebie. Ja chcę do ciebie, ale zaraz. Bo spawn pointa muszę postawić.
Ej, a gramy w coś?
to już cię tak.
Ej, a gramy w coś na przerwie?
Możemy.
Tak, tylko ja chcę dolecieć.
Ale w co, Żelek? Może nie wiem, w Paper.io.
Hejo.
Czekaj, gdzie to jest?
Jak ty masz taką czapkę?
Ty, aha, bo ty masz premium, bo ja mam kupioną za 40 zeta pelerynkę. Ja dostałem też taką czapkę przez to. No zobacz, ja mam, nie wiem, czy ty masz Optifine, ja mam pelerynkę i przez to dostałem tą czapkę. Bo to tylko z premium ludzie widzą. Dobra. Ja się tu wprowadzam do ciebie.
Ej, dobra, ale nie wiem, masz pomysł, co Żelek gramy?
Ja.
Ja nie mam.
Tu masz Żelek spawn pointa.
Ej, nie wiem, może w Paper.io zagramy?
Możemy.
Ale tu masz sofę.
Czekaj, to ja wam wyślę zaproszenie do gry na czacie, okej?
Ale fajny, w fajnym miejscu żeś to wybudował, ci powiem.
Ale tak zawsze tak
Fajnie to wygląda. A kiedy jest w ogóle koniec przerwy? Wraca z Polski.
Zaraz jest koniec. W ogóle jakieś halloweenowe jest. Oparty. BNW. I jak się tu zaprasza?
zapraszam do mojego domu.
O. Ja wam wysyłam jak coś linka do Paper.io. Na grupie.
Okej, ja już dochodzę, jestem.
Czekaj, ja wam wysyłam na grupie klasowej.
Mi się... A teraz się lekcja nie zaczęła już?
Jeszcze nie ma, ale jeszcze przez chwilę.
A mi się wydawało, że... A jaką ostatnio czytałeś lekturę?
O filołku.
Ale taką lekturę w szkole normalnej. W szkole po prostu, a nie.
W szkole normalnej. Jaką ostatnią lekturę czytałem?
No.
<laughs> Akademia Pana Kleksa.
A, to możesz mi opowiedzieć, co było w tej lekturze.
O nie, ja w ogóle mam... Ja pisałem chyba wczoraj, czy tam przedwczoraj sprawdzian w ogóle z tego.
O Jezus, ja będę pisać w piątek z chłopcy z Placu Broni.
O kurde. Co tam było?
No.
A ja mam podpisać to chronologicznie, czy jak?
Masz po prostu opisać, co się działo.
No to... Ale od początku do końca?
Gdybym nie znał tej książki, opisać. W sensie takie najważniejsze momenty, które się działy w tej książce.
Od początku do końca? No to jak Alojzy zniszczył sekrety pana Kleksa.
Jak...
No,
Ja nie wiem, co nazywać ważnym momentem.
to po prostu opisz mi początek książki. Albo...
To na początku okazuje się, że bohater, że jednym z uczniów Akademii jest Adam Niezgódka, ma 12 lat, jest już chyba od pół roku w Akademii Pana Kleksa.
Okej.
I że w Akademii Pana Kleksa mogą być tylko chłopcy na literę A i że jest 24 uczniów.
Okej. A już koniec lekcji chyba mamy.
No.
Więc papa.
Pa, pa. Ale jeszcze się chyba nie rozłączamy, bo jest przecież jeszcze druga lekcja polskiego dzisiaj.
Dwie lekcje polskiego mamy dzisiaj.
No.
No to po prostu możesz sobie pójść z kolegami gdzieś porozmawiać.
Ja nie wiem, ja chyba polecę do pana, zobaczę, co tam u pana.
Jakbyś był jako BNW i dał mi itemy, które potrzebuję, żeby budować to dalej, to bym był bardzo wdzięczny.
No, jestem przy pana BNW, jakbyś nie wiedział. Przecież ja mam nazwisko BNW.
Dobrze, to daj mi pan bloki, których ja potrzebuję.
Polecę do pana.
A tak z ciekawości, co macie po tych dwóch polskich? Bo teraz jest lekcja polskiego i co jeszcze macie?
Biologia. Biologia.
A, biologii.
Ja będę musiał napisać sprawdzian z biologii.
Macie sprawdzian z biologii dzisiaj, naprawdę?
Mhm. Bo oni pisali na poprzedniej lekcji, a mnie nie było, bo miałem zwolnienie na poprzedniej lekcji.
No. A, okej.